Cześć kochani, postanowiłem nagrać kolejny filmik pod tytułem Gotówka a życie. A jeszcze zanim przejdę do całego sedna tego filmu, to przepraszam wam za to, że wczoraj nie wpuściłem, yy, nagrałem filmiku, bo poszedłem na spacer, tak trzydzieści jeden kilometrów zrobiłem, dwadzieścia przecinek dwadzieścia siedem. No i po prostu mi trochę zeszło, później była już ciemno, noc i, i miało być pięćdziesiąt, a było czterdzieści jeden i, i tak to za to, kochani, was przepraszam. No i teraz skupmy się na temacie y, gotówka a życie. Każdy zaznaczy z nas y, s, s, sprawdzi się z tematem, że <clears throat> bez pieniądza nie da się żyć. Oczywiście prawda, ale nie za wszelką cenę, bo czasami w najbliższych rodzinach i czy dalszych rodzinach każdy dąży do tego, żeby jak mieć najwięcej, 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 ale czasami jest tak, że można przepłacić własnym życiem, no i to kosztuje nawet rozrusznikiem. I po prostu i po co zakrzaniać, czasami wiadomo, trzeba wystopować, czasami wiem, że życie jest za krótkie, no wiadomo, że trzeba też dążyć, żeby mieć ten dom po prostu piękny, zrobiony, wysprzątany, yy, wykończony, ale czasami zapomina się o, o zdrowiu i później człowiek yy, pada ofiarą swojego zachłan, zachłanstwa, czyli po prostu swojej chciwości i po prostu yy, jest swoim wrakiem i później takim człowiekiem, który już dorobił się tego, no i później trzeba już do końca życia już być na, chodzić takim, takim ledwo, ledwo, bo, bo chciał się wykończyć, chciał się zrobić na wszelką cenę, a można było przystopować małymi kroczkami, tak samo ja zaznaczam, ja tak samo też małymi kroczkami dążę do osiągnięcia pewnych rzeczy. Może się uda, może się nie uda. Mam wyznaczony cel. Do kon-, pod koniec roku wam to powiem, jaki to jest cel. No i po prostu trzeba dążyć do tego, no, bo wiadomo, że ktoś no, coś ma, coś ma lepszego, to że już sąsiad ma lepszego, to ja też muszę mieć. Ja nie muszę, to koniecznie, no. To taka rywalizacja, wyścig szczurów, no i po co to później tego, i później upada się na zdrowiu. A najważniejsze, żeby był uśmiech na twarzy. Ja zawsze jeden śmiech tworzę, zaszczepiam ludzi śmiechem, że po prostu daję taką namiastkę uśmiechu. Chcę, żeby każdy z, z was, kochani moi oglądający odbiorcy, miał uśmiech na, na ustach, żeby się był zadowolony z tego życia, bo życie szybko biegnie jak woda spadająca Z rynny. No i przeminie te życie, no i my za tym życie nic nie zostawimy, bo tylko będziemy dążyć do tego konsumpcjonizmu, przepraszam za słowo, nie wyraziłem się dobrze, no i po prostu, żeby tylko jeszcze więcej, jeszcze więcej, to czym więcej, to się więcej wydaje, a czasami się trzeba wystopować, czasami wiadomo, że trzeba też odpocząć, bo życie jest też, dobija nas czasami, trzeba wyluzować, czasami się uśmiechnąć, a ja po prostu ja jestem taki, żeby chcę, żeby każdy człowiek był zadowolony, uśmiechnięty. No i dziękuję wam, kochani subskrybenci, że subskrybujecie mój kanał. Udostępniajcie jest. Chcę chociaż może jeden procent, może nawet i pół procenta, jakby choć, chociaż coś z tego kanału wyniósł, że uśmiech na twarzy, czy coś schudł, czy, czy, czy chodził coś, no to wiem, że moje słowa nie poszły na marne, no. A ja daję sto procent, no wiem, że jestem bardzo malutkim, nie wiem, czy do, docieram do tych wszystkich moich odbiorców, czy kom, kom, podobają się moje filmiki. Staram się jak najlepiej, żeby tak być po prostu sobą, no nie udaję, tylko sobą jestem, jestem takim malo, malutkim człowieczkiem po tej stępującym po tej ziemi i tak stąpam, puk, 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 stuk, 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 stuk. No i po prostu, żeby ten wszystko y, było dobrze dograne i żeby, no wiadomo, że pieniądz też jest ważny, ale nie za wszelką cenę. No i będę oczywiście kończył, bo to miał być taki krótki film. No i życie jest krótkie i też, żeby po prostu nie tracić na różne głupoty, żeby też zająć się swoim zdrowiem, życiem, uśmiechem, pasjami, odkrywać swoje tego, a nie, że ktoś ci broni, coś tamtego, to już się tak zapuszkować się w szufladce i siedzisz, już nic nie zrobisz. A trzeba coś zrobić w swoim życiu, trzeba do przodu pchać ten wózek, no i, i to jest najważniejsze, no. Życie tak, może coś się w życiu coś kogoś się spotka, kogoś nie spotka. Nic na siłę, no i jak to zaznaczam w moich filmach. No i z tego miejsca będę oczywiście kończył, bo to już taki szybki chcę, żeby był, był ten filmik. Jeszcze może w tym tygodniu jeszcze coś tam wrzucę. No i oczywiście pozdrowienia dla mojej firmy Profund, z prezesem, z majstrami, z kierownikiem, z kontroli jakości, Damiana, Adriana, szefa kontroli, i kierowniczka, kierownika i wszystkich dziewczyn i chłopaków, z Ekertów, z utrzymania ruchu, z spawaczy, z malarni chłopaków i dziewczyn, z planistek i planistów, wszystkich pracujących w biurach, mężczyzn i kobiety. No i wszystkich z aksów, z prostowarek, z numeryków wszystkich, no cały Profund, no. Jak kogoś nie wymieniłem, to przepraszam. No oczywiście Mirka Chmielowca.
Tak samo Mirka z mojego e, kuzyna pozdrawiam. No i moją chrzestną Lucynę, może, moją tego e, chrzestnego Domina, e, z kuzyna e, i kuzynkę, a czy no kuzyna z Krakowa z, wraz z dziewczyną z Olką, no i Krakowa kuzynkę e, Karolinkę z Bartkiem, mężem i dziećmi, no i mojego brata Janusza i z, z, z żoną Beatą, jego dziećmi, czyli Mikołaja i i, i Szymka. No i kuzynki, to mówię kuzynki to e, Olkę i Gabryśkę, e, co z kuzynek. No i wszystkich e, moich bliskich, całą rodzinę pozdrawiam. No i będę kończył tego no, do następnego razu. Cześć kochani, pa.